Zając, nauczycielka ze Strzegowa, samorządowiec, radna gminy Strzegowo, społecznik, literat, koordynator akcji Ratuj Maluchy. Ogromne brawa! Na miejscu osiemnastym jest pan Radosław Stokłosa, prawnik, szczęśliwy mąż i ojciec czteroletniego Jasia, reprezentant Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobro, związkowiec P K N Orlen. Ogromne brawa! Miejsce dziewiętnaste należy do pani Agnieszki Krzętowskiej, która jest wykładowcą akademickim, doktorem ekonomii, rodowitą oczywiście płocczaninką, a w wolnych chwilach lubi czytać książki historyczne. Ogromne brawa! A naszą dwudziestkę fantastycznych kandydatów do parlamentu, do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej zamyka pan Albert Kołodziejski, samorządowiec. Samorządowiec, prezes Spółki Miejskiej, były radny powiatu, doradca przewodniczącego Komisji Gospodarki Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, tak oto prezentuje się nasza wspaniała drużyna do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Ogromne brawa!
No, to dobrze. A gdzie jest przewodniczący?